Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izak, a przed wami kolejny odcinek Overwatcha, serii, gdzie łapiemy haksy grasujące w świecie Counter-Strike'a. Ostatnio był specjalny odcinek Overwatcha, gdzie oglądałem Overwatcha, pierwszy odcinek Overwatcha i dzisiaj obejrzymy ten odcinek, jak oglądam Overwatcha, pierwszego Overwatcha, także dzisiaj będzie odcinek Izak ogląda Izaka oglądającego... Nie no, żartuję sobie. Dzisiaj będzie normalny odcinek Overwatcha. Moi drodzy, dzisiaj sobie po prostu poszukamy haksów, bo pod tamtym odcinkiem pisaliście, żebym zrobił też normalnego Overwatcha, więc też normalny Overwatch jest. No i w takim razie demko już pobrane i przeniesiemy się może na samą mapkę. Zobaczymy, jak mi dzisiaj tutaj pójdzie. Przeniesiemy się na mapkę, a ty zostaw łapkę w górę. Jakby tak było 30 tysięcy pod tym Overwatchem, to byłoby naprawdę super. Teraz, kiedy to oglądacie, to jestem akurat w Sopocie, odpoczywamy sobie z Paulinką i z Łucją, więc pewnie będę sprawdzał lajki na telefonie, będę na takim króciutkim urlopie trzydniowym, ale jakbyście... O, widzę, że tutaj jest kręcioła. Ale jakbyście tak zostawili łapkę, to byłoby bardzo mi miło. Na urlopie tak sobie jeszcze. <laughs> Co? Ej, to znaczy, to jest haks i kamerzysta, ty. To jest haks ze swoim kamerzystą. Pniak. Z rewolwerem. Ej, dawno nie widziałem w ogóle czegoś takiego. No zobaczcie, gościu. Słuchajcie, pierwszy raz widzę haksa z kamerzystą. Znaczy, ten gościu leci z haksem, nie? Patrzcie. On idzie dokamerować. Ty, obity jest. Ty, on chyba sobie w ogóle nie zbindował oglądania się na myszce, patrzcie. Dobra, jest jednak. Ale jestem ciekawy, czy ten w końcu coś odpali. Ale to jest do ugrania jeszcze, jak jest obity jest tak w ten sposób, bo musi broić bombę, nie? Chociaż dobrze byłoby, żeby on dał rozbrojenie bomby komuś innemu. No i tak. Oni to wygrali. Patrzcie, ej, nie, szanuję tych ludzi, co strzelają do pniaka. Szanuję tych gości. Co dzięcioł strzelił? Ty, no nieźle się dzieje, nie? Nieźle się dzieje. Pniak ma 2 HP, więc jest do pokonania. I tak. Trzy osoby sobie stoją na respie. Pniak już leci. Dwie osoby się w ogóle nie ruszają, jedna sobie kręci się na respie. Chyba? Nie, dobra, teraz dwie osoby się ruszają, jedna się osoba nie rusza. I ten też się nie rusza. To wygląda jak jakiś taki chamski boosting service, nie? Bo te goście sobie nawet, oni nawet nie walczą, nie? Oni sobie stoją na respie, po prostu się strzelają, czekają. I tak sobie myślę, okej, masz haksę w drużynie, ale i tak jednak starasz się grać normalnie, kiedy wiecie.
Nie wiem też, dlaczego tam ci reportowali wszystkich, bo prawdopodobnie wszyscy w tej drużynie dostali reporta. Trochę niepotrzebnie. Wydaje mi się. O! O! Trochę wam powiem, ten celownik przeskakiwał, wiecie? Może jednak dobrze to oglądamy, bo nie wiem, czy przypadkiem ten gościu też nie ma haksów. On na razie nie miał za dużo okazji, żeby sobie postrzelać. A tutaj te strzały były takie... Przeskakiwał trochę ten celownik. No nie? Patrzcie, gościu sobie biegnie środkiem. Być może dostał info, a może się wymieniają tymi haksami. Oho. To jest ciekawe jest to demo. Ej, tutaj nic nie pokazał, ale tamte strzały z uspa, no nie wiem, znaczy to mogło być też demo po prostu, takim tick rate, ale tutaj tak wiecie, pobiegł sobie na nożu środkiem, coś tutaj wygląda nie tak, na pewno. Czy tam też mają haksa? Podjeżdżają. Patrzcie, gdzie on w ogóle celuje. To jest jakieś w ogóle strasznie dziwne, co tu się dzieje. Ale to jest jakiś premade, bo kurczę, zobaczcie, no goście sobie skaczą sobie razem. Ja jeszcze czekam na to, co ten pokaże. Nie, typa na pewno wygląda jak na wallhacku, nie? Typa na pewno wygląda jak na wallhacku. Po tym, jak sobie biega. Z aimbotem to nie jestem pewny. Bo te strzały z uspa nawet wyglądały jak aimbot i te strzały teraz z auga też wyglądały trochę jak aimbot, ale gościu to wygląda jak gościu, który nie potrafi tego używać za bardzo, wiecie? To wygląda jak gościu, który tego po prostu nie potrafi używać. No zobaczymy jeszcze, co to będzie. Co on w ogóle robi? Pniak przyszedł. On już tak chce mierzyć przez ścianę, ale teraz tak, teraz zobaczył tamtego wychodzącego, nie? Zobaczcie, przestawił celownik trochę do góry, do głowy, nie? No ale bomba A. Pniak żyje. No dobra, ten też ma wallhacka. Widzicie.
Ja to jestem pod wrażeniem, że tam się w ogóle wygra jakieś rundy. Z pniakiem, który robi takie rzeczy. O mój Boże. W ogóle ostatnio robiłem Overwatcha na streamie nawet, moi drodzy, bo Pago robi challenge do Globala. Wbija sobie Globala solo i na szeryfa grał ostatnio i mówił, myślał, że był hax po drugiej stronie. Tutaj może niewystarczająco dowody, bo wiecie, tam było takie coś, że tak przeskakiwał trochę celownik, ale to też ciężko na 100%, bo były takie dwie sytuacje tak naprawdę, nie? Gdzie tak było i to trochę mało jeszcze na demku, żeby stwierdzić, że to jest 100% wspomaganie celowania. Prawdopodobnie tak, ale nie jestem pewny, ale jestem pewny wallhacka, więc sobie prześlemy werdykt. W każdym razie tak było u Pago. Nie wiem, czy sobie nie będę musiał resetować gierki, żeby się pojawił Overwatch. Chyba tak zrobię, bo to jest szybciej. O, a jednak nie muszę. A jednak nie muszę. No i oglądam demko. Obejrzałem pełne 21 rund, bo było 16-5. Obejrzałem demko gościa, który naprawdę dobrze grał. Na Twitchu w archiwum gdzieś tam to będzie, ale nie wiem, czy wam się będzie chciało tego szukać. To było, zdaje się, w czwartek 8. Taki ciekawy Overwatchek w sumie do obejrzenia w archiwum Twitcha. Dobra, Dust 2. No ładnie tu odpalił. Skinów brak. Ale ostatnio przecież na odcinku był gościu ze skinami. Dobra, no typo ma refleks dobry chyba, co? U, nie mamo. To jest jeszcze rozgrzeweczka. Oj, coś nie mogę trafić. Wariat. No to ładny hedzik. Być może tak dobrze po prostu strzela, ale to jeszcze się przekonamy na meczu. 48 sekund. Podobno kto na rozgrzewce kara, ten w meczu fujara. Zobaczymy, czy to będzie fujara, czy cheater jednak. Bo to się tak zachowuje normalnie przy tych strzałach raczej. Tutaj trafił przez bramę, ale też tak raczej szczęśliwie mi się wydaje, nie cheatująco. Dobra. Po prostu przewiniemy może już do samego meczu i zobaczymy, co tu się będzie działo. O, powiem wam szczerze, To już jest dziwne. Tak bunny hopem, no można się przedostać, nie? Ale to tak... To było takie trochę nienaturalne. Nie sprawdza sobie nic, żadnej pozycji. O, to już teraz, ale też było trochę późno. Ja nie wiem, czy tutaj, słuchajcie, nie będzie jakiegoś aimbocika, wiecie? Trochę zlagowane to demko. No ładny tapik, ładny. No jest bomba w trupiarni. No to może być ciekawe demo, słuchajcie. To może być ciekawe demko. Gdzie będzie trzeba trochę wytężyć umysł, ale wydaje mi się, że to będzie kolejny haks w tym meczu. Czy w tym demie, w tym odcinku Overwatcha. Tak mi się wydaje. <clears throat> No to z Prefire'em wylatuje. Tamtej pozycji nie sprawdził w ogóle do końca, tej lewej, a na prawo wyjeżdża z Prefire'em. Ciekawe, co? No sprawdza miejscówki. Trochę się kryje, ale bardzo niedokładnie sprawdza te miejscówki. O kurczę, co za flash był rzucony. To bardzo szybko się na tego gościa wychylił. Bardzo szybko to zrobił. Tak się nie wychyla snajper. Oczywiście no, zależy wszystko od rang, ale to był bardzo szybki, pewny strzał, wychylając na gościa. Oczywiście dostał info. Jest antyterrorysta na BS-ie, nie? Ale to nie jest to. No i antyterroryści wygrali. Będzie skaucik. Flash rzucony. Czy on dobrze wleciał ten flash? Wydaje mi się, że nie, ale czy to ważne? Dobra, jest info, że BS-ie. No. Teraz idealnie trafił, co? Inaczej wyglądał niż ostatnio. Tak naprawdę. I to bardzo szybko uciekał od tej galerii. Dostał info, że idzie gala. Widzicie, też ciekawe, że celował najpierw na górę. Na podsadzkę najpierw celował. A i to już spanikował, bo za dużo zobaczył. Ale gościu dla mnie ma wallhacka. Trochę się kryje, ale dla mnie to jest gościu z wallhackiem. Bo to już jest, taka wibracja haksa, jak to lubię mówić, nie? Że tak widać, że to jest coś nie tak.
No, to już wiedział, że to będzie skrócik. Strasznie zlagowany jest ten gość. Szczęście, wiecie, w OBS nic nie spada, to ten gość jest trochę zlagowany. Nie wiedział, jak na skrzynkę wskoczyć. 3 na 1. Wie, gdzie jest ostatni rywal. Słyszę go teraz dokładnie. Bo wiecie, że jest na respie. Słyszał go na pewno. No ale ten gość nie jest najlepszy, jak widzicie. To nie było dobre. O, i stoi na respie i się nie rusza. W takich sytuacjach widać, co się dzieje. No, i teraz podchodzi już. Dobra, ale nie, chcę pójść sobie na galerię. Do kolegów, dobrze. To się nie, to okej. Też sobie szybko przebiega, na spokojnie. Normalna runda. O! No taki niestandardowy manewr, który zrobił. Wymijający. Dziwne rzeczy robi ten gość. Naprawdę bardzo dziwne rzeczy robi ten gość. Więc on się próbuje kryć, to nie jest taki obvious cheater. Ale to jest dla mnie cheater. Co to się stało? Jest tyle takich dziwnych rzeczy, które on robi w meczu. Aha! Aha! Zdenerwował się chyba. Widzicie. Widzicie, to już się gościu zdenerwował chyba troszeczkę. Fliki z Ameryki wjechały. Ale kurde demo, zobaczcie, jak gościu się wkurzył i odpalił, nie? Delikatne haksy, z takich delikatnych haksów na perfidnego aimbota, nie? Patrzcie, ale ma przycisk ma aimbota, nie? Już tak... To już mu tak szło na głowę przeciwnika. I sobie ustawił jakiś smooth, takie ruchy smooth, żeby było kurczę jak ten. Że to niby takie naturalne. Patrzcie. Se fliki strzela. I testuję sobie teraz cheaty. Gościu. To są takie fliki strzelane. Widzicie, jak mu przestawia myszkę w ogóle. W locie chciał strzelić.
Ech, no i tak to właśnie jest. A zaczynało się tak niewinnie, prawda? Zaczynało się tak niewinnie, ale mówiłem, że tutaj czuję wibrację Haxa, nie? Czuję wibrację Haxa, ten bunny hop też był ten bunny hop też był taki dziwny, prawda? Więc dla mnie oczywiste, oczywiste wszystko. Oczywiste ponad wszelką wątpliwość. Co? Czemu dwa razy? Mogę go dwa razy zreportować, jakby nie ma problemu. Trzy razy też mogę. Ty, ale a co, że to się zbugowało i nie da rady? Ja pierniczę, co jest? Gościu ma cheaty na reporta? Co to się dzieje? O cholera jasna. No i co? Poszło, dobra, Jezus Maria, musiałem to zrobić 5 razy. To może gościu zostanie pięciokrotnie zbanowany. <laughs> Dziwne to było, strasznie. Nigdy czegoś takiego nie miałem. Myślałem, że będę musiał już odłożyć osąd i to zrobić, nie wiem, poza streamem, poza nagrywką czy coś, ale to było strasznie dziwne. Kurczę, dużo ciekawości w tym odcinku w sumie wyszło. No ja mam nadzieję, że wam się wszystko podobało. Jeżeli tak, to oczywiście pamiętajcie o łapce w górę, jeżeli ktoś jeszcze nie zalajkował filmu, a ja będę się z wami żegnał. No dzisiaj to wszystko. Jutro kolejny odcinek będzie z Leszkiem, więc zapraszam serdecznie chyba na godzinę 14 albo 15, jakoś tak ustawiłem film, a ja się z wami żegnam. Dzięki, że byliście do końca, trzymajcie się ciepło i życzę wam czystych meczów, jak najmniej haksów. Cześć, cześć!